Pilna wiadomość od Boga dla Ciebie. Proszę, mój ukochany synu, nie ignoruj tego. Ta wiadomość jest dziś dla Ciebie bardzo ważna. Mój ukochany synu, możesz okazać mi swoje zaufanie, pozostając w ciszy w mojej świętej obecności. Nie martw się o nic, po prostu odłóż wszystko na bok. To święte spotkanie wzmacnia Cię duchowo i przygotowuje na nadchodzący dzień. Bycie tutaj ze mną przed rozpoczęciem dnia świadczy o szczerości mojego życia. Istoty duchowe szanują ludzi, którzy się nie poddają, ponieważ ich wiara osłabia ciemność. Możesz to zauważyć, zatrzymując się na chwilę przed rozpoczęciem swojej pracy, aby lepiej walczyć ze złem. Potrzebuję, abyś zbliżył się do mnie, gdy nadejdzie czas działania. Mój duch i moje słowo pomogą Ci znaleźć właściwą drogę. Zbyt wiele zamieszania i fakt, że świat jest chaotyczny, mogą łatwo Cię rozproszyć i sprawić, że zboczysz z kursu. Kiedy spędzasz ze mną czas i prosisz mnie o pomoc, ponownie odnajdujesz sens i cel. Robienie wielu rzeczy bez znaczenia może Cię zmęczyć. Z moją pomocą możesz osiągnąć więcej przy mniejszym wysiłku. Teraz zaufaj mi. Przechodzisz przez trudne szkolenie i kroczysz ekscytującą ścieżką, stworzoną specjalnie dla Ciebie. To nie Ty wybrałeś tę drogę, to ja ją dla Ciebie wybrałem. Synu, zanim przejdę dalej, chcę przekazać Ci wiadomość. Na końcu tego filmu zostaw piękną wiadomość dla Boga i kliknij w pierwszy przypięty link w komentarzu. To bardzo pomoże naszemu błogosławionemu kanałowi. Bardzo dziękuję, ukochany synu. Dlatego proszę, abyś mi wierzył, nawet gdy nie rozumiesz pewnych rzeczy. Jeśli dżungla jest gęsta, może być trudno zobaczyć, co jest przed tobą, za tobą lub obok ciebie. Ale nadal trzymasz mnie za rękę, idąc tą ciemną ścieżką. Nigdy nie martw się, myśląc, że mnie przy tobie nie ma, nawet jeśli mnie nie widzisz. Pragnę Twojej obecności i potencjału, który w Tobie umieściłem. Nasza wiara prowadzi zarówno nasze życie fizyczne, jak i duchowe. Nie powinniśmy się spieszyć ani być lekkomyślni, ani też polegać na przypadku zamiast na inteligentnych i dobrze przemyślanych planach żywego Boga. Chcę, abyś ufał Bogu we wszystkich sprawach, nie tylko w kwestiach religijnych. To uchroni cię przed stosowaniem nieetycznych metod w dążeniu do bogactwa, a nawet jeśli poniesiesz porażkę, twój umysł pozostanie w pokoju. Możesz prowadzić stabilne życie, jeśli zaufasz Bogu. Mądrzy ludzie mogą szybko zmieniać zdanie, ale chrześcijanie są jak silna łódź, która przecina fale i płynie prosto do celu. Musisz być silny i trzymać się swoich wartości, a nie chwilowych rad. Bądź odważny i krocz właściwą drogą, aby pokazać, że Twoja siła pochodzi z wiary w Boga. Wtedy nie będziesz musiał martwić się złymi wiadomościami ani problemami. Twoje serce będzie głęboko zakorzenione w zaufaniu do Pana. Amen. Ci, którzy mi ufają, nigdy nie są zawiedzeni. Jestem ten sam wczoraj, dziś i na wieki. Nie ma dla mnie nic niemożliwego, a wszystko współdziała dla dobra tych, którzy mnie kochają. Odpocznij więc w mojej obecności. Powierz mi swoje troski i żyj z radością, bo to ja się Tobą opiekuję. Proszę, polub ten film i napisz Amen, jeśli wierzysz w Boga. Niech Bóg Cię błogosławi.